Cześć, tu Marek z Turdus Concept. Witajcie na naszym kanale. W tym nagraniu, zgodnie z obietnicami, pokażemy Wam, jak powstawała karuzela sitodrukarska, z której sami korzystamy, wykonując nasze nadruki. Oczywiście sam film to tylko skrócona wersja instrukcji, którą możecie nabyć w naszym odświeżonym sklepie online. Link do niego na karcie oraz w opisie pod filmem. Kupując ją, wspieracie nasz kanał i pomagacie nam w tworzeniu coraz lepszych treści. A już niedługo pojawi się również instrukcja budowy naświetlarki do sit, również w formie obszernego P D F a. Zapraszamy do oglądania. Budowę naszej karuzeli zaczynamy od zrobienia stojaka. Przycięte na wymiar kantówki sosnowe montujemy w dwóch krokach. Skręcamy boki, a następnie łączymy je ze sobą poprzecznymi listwami. Dzięki stojakowi będziemy mieć gotowe stanowisko pracy, łatwiej jest też karuzelę ustawić w wygodnym miejscu, a dodatkowo możemy w nogach stojaka zamontować półki do przechowywania sit. Zmieści się tam około piętnaście sit wielkości A cztery. Gotowy stojak odsuwamy na bok, nie będzie nam teraz potrzebny. Zabieramy się za montaż właściwej karuzeli. Ja centralny moduł z obrotnicą mam już gotowy, a szczegóły budowy znajdziecie w naszej instrukcji P D F. Oprócz tego potrzebujemy również dziesięć sprężyn naciągowych, dziesięć śrub rzymskich oczko-hak, dziesięć zacisków stolarskich, pięć kawałków kantówki do budowy ramion, dwa klocki służące za prowadnicę dla ramion, długą kantówkę, na której umieszczony będzie stolik do drukowania oraz pięć kątowników metalowych z nawierconymi otworami do zamocowania na końcu każdego z ramion. Zaczynamy od przygotowania ramion maszyny. Każdą z pięciu wcześniej przyciętych listew ustawiamy płasko, dokładamy kątownik i zaznaczamy miejsca wiercenia. Nawiercamy otwory i wkręcamy wkręty. Ważne, żeby oba elementy były zamontowane w jednej płaszczyźnie. Jeśli nie zrobimy tego dobrze, każdy wydruk na maszynie będzie udręką. Później mocujemy śruby oczkowe, a następnie każde z ramion przykręcamy do modułu centralnego. Wszystkie rysunki wraz z opisem kroków znajdziecie w naszej instrukcji. Gotową maszynę montujemy na stojaku, wkręcając po jednym wkręcie w każdy z rogów dolnego blatu. Zakładamy wspornik stolika, montujemy obejmy i zakładamy po dwa zestawy sprężyna śruba rzymska na każde ramię maszyny. Na wsporniku umieszczamy przygotowany wcześniej stolik, zakładamy sito i możemy przystąpić do pracy. Oczywiście na filmie nie widać wszystkich kroków, głównie dlatego, że niektóre części maszyny miałem już przygotowane znacznie wcześniej. W gotowej instrukcji opisaliśmy także najlepszą możliwą kolejność montażu, bo jesteśmy zdania, że pracę trzeba sobie ułatwiać. Podsumowując, nasza karuzela ma się świetnie i służy nam już prawie dwa lata. Na pewno jest świetnym rozwiązaniem na początek, ale i później korzysta się z niej wygodnie. To tyle w tym filmie. Zachęcamy do subskrypcji kanału, kliknięcia łapki w górę czy komentarza, jeśli macie pytania lub chcecie się przywitać. Miłego drukowania i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!